Zajęcia przeznaczone są dla byłych zawodników oraz osób chcących podszlifować swój warsztat.
Mamy treningi dwa razy w tygodniu, trzy grupy treningowe. O godzinie 18 zaczynamy, jest grupa młodzieżowa, 13-16 lat. Są zarówno dziewczynki, jak i chłopcy. Oni fajnie mają treningi od podstaw, odbicia, ataki, wszystko technikę przede wszystkim ćwiczymy, żeby im pomóc w koordynacji w grze. Później mamy grupę rekreacyjną mieszaną, w której to są zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Tu mamy osoby, które coś wcześniej grały, które mają podstawy, bardzo dużo wykonujemy ćwiczeń, jest też grania, są elementy gry, poprzez zabawę też ćwiczymy, także każdy tu znajdzie coś dla siebie.
Są też grupy dla tych, którzy pierwsze kroki w siatkówce dawno mają już za sobą.
I o godzinie 20:30 mamy grupę zaawansowaną, gdzie są już byli zawodnicy, którzy coś trenowali, którzy mają podstawy, którzy już mają bardziej zaawansowane ćwiczenia, mamy więcej grania, więcej ćwiczeń, więcej elementów gry.
Jeżeli nie jesteś pewien swoich umiejętności, to najlepiej skontaktuj się z trenerem telefonicznie lub na Facebooku, albo po prostu przyjdź na zajęcie i wtedy zostanie sprawdzone, na jakim obecnie jesteś poziomie.
Wystarczy wcześniej zadzwonić, telefonicznie się zapisać, albo mailowo wejść na naszą stronę na formularz zgłoszeniowy, tam przez maila wystarczy się zapisać, wtedy będzie potwierdzone, że na pewno jest miejsce na dany trening. Można wykupić karnet miesięczny, wtedy wychodzi taniej, mamy też dostęp na siłownię dzięki temu, ale można też przychodzić na pojedyncze zajęcia, jak komuś pasuje, zapisywać się indywidualnie na zajęcia i na konkretne zajęcia przychodzić.
Zajęcia są naprawdę dla wszystkich, nie ma co obawiać się o swoje umiejętności.
Każdy może przyjść na zajęcia, nie trzeba nawet wcześniej trenować do grupy rekreacyjnej. Mówię, tu robimy wszystko od podstaw, są osoby lepsze i słabsze, ale my się dostosowujemy z poziomem, tak żeby każdy mógł sobie pograć, każdy mógł poćwiczyć. Do każdego mamy indywidualne podejście, na treningu poprawiamy, skupiamy się właśnie na elementach, na technice, bo niektórzy mają jakieś stare nawyki, a my to wszystko prostujemy i staramy się, żeby jak najpiękniej nasza siatkówka wyglądała.
Piłki oraz cały niezbędny sprzęt są na wyposażeniu hali.